Siemson, ja jestem A F I i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Po krótkiej przerwie albo długiej, to zależy dla kogo, ale znowu jestem i dzisiaj ze mną jest...
Ja witam, witam.
Oraz ja, Agad.
Ta, tak jest. Yy, I dzisiaj gramy w Blackhawk Rescue Mission pięć w Robloxie i będziemy robić misję! Dobra widzowie, jak już widzicie, mamy helikopter przygotowany do lotu, więc... Yy, o, animacja się zepsuła. Więc lecimy. Yy, czy jesteście gotowi na super mega tajną misję?
Tak.
Dobrze, więc będziemy lecieć oto tym pięknym helikopterem. Oczywiście to jest Roblox, więc jesteśmy klocami, więc yy, tak, to, to jest normalne. Ale lecimy yy, do kopalni, która została przejęta przez bardzo złych ludzi. Musimy ją przejąć. Dobra, już jesteśmy na miejscu. Let's go, ziomeczki.
No, no i dobra, jesteśmy już na miejscu, lecimy.
Tak jest. Tutaj jest jakiś ziomek.
Mm,
Tu jest zgniły kontener.
Ale uważać, żeby nie tutaj... Pamiętajcie, żeby zostawić ła- łapkę w górę, komentarz, czy wam się spodoba ta seria.
Oczywiście jak chcecie. A właśnie, y, linki do kanałów y, y, ziomków będą w opisie. Więc wbijajcie do nich. Ktoś świeci chyba latarką.
Możliwe, że ja.
A masz no, w salonie masz włączoną. Dobra, no to co?
Okej, alarm.
Strzelaję już.
Mam granat. Jesteśmy klocami budowniczymi.
Strzelaj.
Dobra, granat leci gdzieś tam.
Dobra.
Gdzieś doleci.
Dobra, widzowie.
Chyba, chyba nikogo nie trafi. Leży ziomek. A, co tam jest?
Dobra.
Nie widać. Leży. Leży.
A trzeba tam zejść niżej. Tylko uważajcie, żeby nie spaść, bo zginiecie.
<laughs> Ta, bo to jest powtórka. Ogólnie widzowie.
Oj tam, oj tam.
Da, znaczy nic się nie stało, dobra. Y, Marcelonia, bądź ostrożny przy schodzeniu. A chociaż tutaj... Spróbuj tak bokiem się... O, udało się. Jakiś gościu kopie coś. Zakładnik! Oj, ci ludzie są bardzo źli.
Boże, bo, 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 tam, bo, to,
Ała! Snajper chyba gdzieś tam jest.
On tam snajpi na górze.
na górze jeszcze do nas strzelają w ogóle, chłopaki, trzeba uważać.
Że...
Jakieś zejście rozsądne jest.
Ojej.
No dobra. Trudno. Tamtego na górze zostawimy, bo gdzieś się skampił w krzakach.
Boże, to jest ten, to jest cywil.
E, bo tu zakładnik jest, to nie wiem, idziemy
Zostawmy go
To go
po,
na razie.
ratuj.
później, czy...
Na później.
Co, zostawmy w sumie póki co. Dobra, schodzimy na sam dół, widzowie.
O kurczę. No nie, no cały magazynek wywaliłem na takiego ziomeczka. Ojej. Ktoś do mnie strzela, ale... Marcelonia jeden, dwa, trzy, cztery mnie osłania. Dobra. Wchodzimy.
Poczekajcie, poczekajcie jeszcze.
Nie. Nie poczekamy.
Dobra.
Wszystko, wszystko okej, Afi?
To było strasznie.
Tak jest.
Bo tak masz kilka... No, tak.
Nie, nic się nie dzieje.
Dziur. No dobra.
Trochę dostałem, ale trudno.
Schodzimy.
Tylko trochę.
Ta.
Możecie napisać w komentarzu, co ma być nas w następnym odcinku. Postaramy się teraz trochę wrócić do nagrywania po pięciu miesiącach.
Ta. Pięciu?
No około.
Tylko? Ja myślałem, że to cały rok minął.
Nie, nie, nie. Nie, my, bo my potem nagrywaliśmy jeszcze. No przecież pamiętasz.
Ja jeszcze nagrałem Black Hawka raz. O nie. Y, nie wchodźcie tam, tam jest zagazowane.
A da, gaz. Tam.
Nie. Kurczę, dressinga mogłem użyć najpierw. Dobra, niech będzie tak. O, come on. Dobra, idziemy.
F. Dwa. Weź sobie może auto wyłącz.
Dobra, rzucę granat dymny na dół. A tam rzucę, bo tu są kolesie. Laserek odpalę. A nie, to jest latarka. Tu jest laserek, dobrze. Nie, dobra, wyłączę.
Fajnie, bo tutaj trzeba uważać, żeby nie spaść w dół.
Beczka wybuchła. Niewidzialnym wybuchem.
Że to... Dobra, wśród nie ma że wrogów, można schodzić. Marcel, ty tam uważaj, bo ty, Marcelonie, uważaj, bo ten tak latasz na lewo i prawo.
Czysto. Chyba czysto. Te.
Mhm. Apartament w środku w, e, Warsz- w centrum miasta. siedemset złotych za nocleg.
Dwóch leży. Jest jakaś winda? Wiem, że... A tam jest winda.
Gdzie wy poszliście? No dobra.
Co nie skręci?
O Jezu.
<laughs> Spokojnie, Avi.
Dobra, idziemy tam. Taki.
Agat, prowadzisz.
Um.
Jest ktoś tam?
A co? Z cywila.
Debile.
Jaki plecak? Wow, jakie tekstury. Wysoka jakość.
A ten to... E, mor, mor, nie musisz pracować.
A, mm.
Flara!
Możemy iść tamtędy.
Czemu ty pod siebie rzucasz flarę?
Żeby...
Bo tak.
Żeby zaznaczyć, że tam nikogo nie ma.
Wy idziecie za mną?
Tu jest jakieś laboratorium.
Nie.
Nie, wszyscy się rozdzielili. A nie, Marcelonia za mną idzie. Tu jest jakieś mi mikroskop.
Nie, to poczekajcie na mnie. E, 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 e. Czekajcie na mnie tam chwilę. Gdzie, gdzie wy poszliście w ogóle? Da, tutaj jesteście.
Jakieś kolby. Ciekawe.
Mm, dobra, nie ma nic tutaj.
To jest. On pracuje, więc e, wstrzymać ogień.
Co pracuje? Jak pra...
Nie! Dobra, nic się nie stało.
Kto niego strzelił? Z ciekawości.
Co?
Kto do niego strzelił?
Nie, ja wysadziłem beczkę i... On nie przeżył, ale my przeżyliśmy, stojąc.
Zabiła go beczka. Dobra, to co robimy teraz tutaj?
E, wychodzimy i zabieramy cywili ze sobą.
Dobra.
Ja biorę tych na zewnątrz.
To może, to co, to może robimy przerwę i widzimy się, jak już wyjdziemy na zewnątrz?
Ty, dobra, więc y, widzimy się.
Dobra. E, przyszli ci kolesie. To będzie strzelanko.
Tak. Będzie, musimy...
Niestety Marcelonie nam poszedł awka.
Nieprawda.
Nie, strzela jeszcze.
Jednak nie, jeszcze jest.
Walczy.
E, wchodzą do nas.
Leżą.
Nice. A to idę do nich. Przepraszam widzowie za mój, za moje strzelanie, ale w Black Hawk to dawno nie grałem.
A, y, słaby jest.
Oni też dostali. Co ten chłop robi? On idzie do przodu i do tyłu.
On mi...
Eee, kurczę! Za... Nieważne.
P F R K.
Co?
O Boże. Nie, nie.
Czy mam to wyciąć? O, całe autko z nimi przyjechało.
Boże.
No świetnie. <laughs> Będzie strzelanie.
Mamy tutaj problemy Neymana trochę.
O kurczę.
Marcel. Więc minąłem Marcela.
Ze wszystkich stron. Stamtąd.
No.
Też. No ja też w sumie tak trochę przepraszam za mojej... za moją celność. Siema. Okej. No właśnie, Intele sobie zbieram. Widzowie. Intele to jest dobra rzecz. Full auto śmierci. Re...
To czy ten, ten palec musimy zrobić pod...
Oj, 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 oj. Nam tych ziomków trzeba wyeliminować. Oj, oj, oj.
Mhm.
Trochę, trochę obrywam. Dobra, jeszcze żyję. Szybkie leczonko. Dobra, w krzakach się schowam.
Ja proponuję wyjść, wy, wy, wyjść, wyjść na powierzchnię i ich, ich powybijać.
Dobra, musimy się ewakuować. Idziemy do helikoptera.
Trendy to... Dobra. Ja się muszę schilować.
Ewakuować jakoś. Widzę ich
Dressing i bandaże.
się chyba wywrócił tą ciężarówkę. Dobra. Chodźcie. O. Damn.
Dobra, biegniemy. Ja już będę...
Dobra.
Już biegnę do helikoptera, żeby go odpalić. Już te ziomeczki ogarniają, chyba niezbyt.
Ja w, ja w ogóle zgubiłem jednego ziomka mojego, ale jakoś bardzo mnie interesuje.
No nie wiem, oni... Oni, oni są jacyś nieogarnięci.
E, idziemy do helikoptera. Taki.
Tak.
Ty, ja od innej strony idę, bo oni się bagują i w ogóle nie da się z nimi.
Potem, pewnie, pewnie zobaczycie, jak wrócimy jeszcze. Helikoptera wam już pominiemy. O.
Czy nie wiem, ja może nagram, to już zależy, czy mi się będzie chciało. No, wyjdę sobie z czerwonego teamu, musi być realistycznie. Ładna grafika, jeszcze F osiem kliknę. O, ale teraz jest immersive. Damn.
No.
Widzowie. Dobra, nie, muszę mieć statystyki. Tam ziomuś se idzie. O nie. Mo- moja celność jest świetna po prostu dzisiaj. Nie umiem trafić kolesia. Stamtąd strzelają. A tam jest ta ciężarówka. Z trzeciej osoby mi się łatwiej strzela.
E, weź ty.
Dobra, nie wiem.
No, na daleko tak.
O, moja brońka tutaj, bardzo ładna, leśna. <laughs> Strzelają do nas na takie odległości.
Mm, dobra.
Oni wiedzą, że w nas nie trafią, ale... Uuu, ile osób idzie.
Zarobiłem trzysta kasy.
Marcelonia, Agad, tamte kolesie nie ogarniają zbytnio, więc podlecimy zaraz pod nich.
W ogóle widzowie, nagrywam... Ogólnie odcinek będzie trwał około piętnaście dwadzieścia minut. My to nagrywamy już, już to za jakieś prawie że półtorej godziny.
<laughs> Tak, to jest piękne, bo e, był jeden mały fail, ale to jest nieważne. Może...
Dobra, więc ja, ja, ja póki co się z wami żegnam i widzimy się już, e, jak będziemy oddawać.
Wow, Marcelonia, chill. Dobra, ja też... Y, też mm, robię cięcie. Dobra, lecimy widzowie, lecimy do F O B U, Forward Operating Base. Już tutaj jesteśmy w miarę blisko. Tutaj Marcelonia jest na działku, Agad sobie siedzi z tyłu. Spokojnie. Dobrze. Y, nie wzięliśmy cywili, bo nie chcieli iść z nami, woleli zostać z wrogiem. No, ale ich wybór. Nie będziemy im przecież rozkazywać, jesteśmy dobrymi ludźmi. Wylądujemy w takim razie tutaj. Trochę niebezpiecznie, blisko budynku, ale kogo to obchodzi? Przecież to jest Roblox. Tak jest, dobra, wylądowane idealnie.
Nie, nieprawda, my po prostu profesjonalistami jesteśmy.
Ta, jesteśmy profesjonalnymi y, żołnierzami.
Dobra, idę jeszcze oddać Intele i to by było na tyle w tym filmiku ogólnie, więc yy, no. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Możecie, oczywiście nie zmuszam, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, napisać komentarz, czy wam się podobało, czy chcecie więcej takich filmów. Wbijajcie do ziomeczków, będą linki w opisie. Więc yy, ogólnie już was y, żegnam. Tutaj jest Agad jeszcze, żegna się z wami.
Halo.
I Marcelonia gdzieś tu się schował.
Bajo.
O, tutaj Marcelonia patrzy na mapę. No więc y, to by było na tyle.